Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórym ludziom tak łatwo przychodzi nawiązywanie różnorakich relacji, podczas gdy ty czujesz się jak outsider w każdym towarzystwie? I poznaj Tomka, dwudziestoośmioletni programista, który zawsze czuł nies- się nieswojo wśród ludzi. Unikał imprez, unikał spotkań, a nawet zwykłych rozmów w pracy. Dlaczego? Bo głęboko w środku nie lubił samego siebie. Aż pewnego dnia wydarzyła się niesamowita rzecz. I dzisiaj porozmawiamy o tym, jak brak miłości do siebie wpływa na nasze relacje z innymi i co możemy z tym zrobić. I Tomek przez lata żył w przekonaniu, że jest gorszy od innych. Krytykował swój wygląd, swoje umiejętności, swoje decyzje i ta wewnętrzna krytyka sprawiała, że czuł się po prostu niekomfortowo wśród ludzi, bojąc się, że oni też dostrzegają jego wady. I zanim opowiem Ci, co zmieniło życie Tomka, to zastanówmy się, dlaczego brak miłości do siebie tak mocno wpływa na nasze relacje i projekcja. Często zakładamy, że inni widzą nas tak, jak mi, my widzimy samych siebie. Czyli jeżeli nie lubisz siebie, to będziesz prawdopodobnie czuł, że inni też cię nie lubią. Samoizolacja. Brak pewności siebie prowadzi do unikania kontaktów społecznych. Negatywne myślenie. Skupiamy się na swoich wadach, ignorując nasze zalety, których pewnie mamy sporo. Strach przed odrzuceniem. Boimy się bliskości, bo nie wierzymy, że ktoś mógłby nas po prostu polubić. I trudność w przyjmowaniu komplementów. Nie wierzymy w pozytywne opinie na swój temat i na przykład ktoś nam mówi komplement, to my zamiast podziękować mu, to mówimy: nie, to nie jest prawda, nie mów tak, weź już, już przestań. Nie, nie robimy tak. Ale dobra, wróćmy do Tomka. Jego moment przełomowy nastąpił, gdy trafił na warsztaty z psychologii pozytywnej i tam poznał Anię, trenerkę rozwoju osobistego, czyli typowego coacha, która pokazała mu, jak ważna jest miłość do siebie. I to doświadczenie uświadomiło Tomkowi kilka kluczowych rzeczy. Nie możemy dać innym czegoś, czego sami nie mamy. Akceptacja jest fundamentem zdrowych relacji z innymi. Nasze wewnętrzne przekonania kształtują naszą rzeczywistość. Zmiana stosunku do siebie wymaga praktyki oraz cierpliwości i pokochanie siebie to nie egoizm, tylko po prostu konieczność i musisz siebie kochać. Więc jak możemy zacząć budować lepszą relację ze sobą, aby otworzyć się na innych? Praktykuj wdzięczność, czyli codziennie znajdź trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny sobie. Zmień swój wewnętrzny dialog. Zamiast krytyki używaj słów wsparcia i zachęty. Celebruj swoje sukcesy, nawet te najmniejsze mają znaczenie i są po prostu ważne. Akceptuj komplementy, zamiast zaprzeczać lub po prostu mówić: o, nie mów tak, nie, to nieprawda, to po prostu podziękuj i nic nie mów, powiedz: a dziękuję bardzo i tyle. Dbaj o siebie. Traktuj siebie z taką samą troską, jak, z jaką traktowałbyś twojego przyjaciela. Więc pamiętaj, że budowanie miłości do siebie to proces. Nie stanie się to z dnia na dzień.
Ale każdy krok w tym kierunku przybliża cię do lepszych relacji z innymi. I Tomek, inspirowany warsztatami i radami tego coacha zwanego Anioł, zaczął pracować nad swoim stosunkiem do siebie. Zaczął od małych kroków, codziennego zapisywania jednej pozytywnej rzeczy o sobie. Z czasem zauważył, że łatwiej mu przychodzi rozmowa z ludźmi, a nawet zaczął czerpać przyjemność z towarzyskich spotkań. Więc teraz pytanie do ciebie, czy ty jesteś gotowy dać sobie szansę na miłość? Pamiętaj, że to ty jesteś pierwszą osobą, z którą budujesz relacje każdego dnia. Ty jesteś, widzisz się codziennie, więc musisz mieć z sobą relację jakby dopiętą na tip-top, żeby była taka. Więc następnym razem, gdy złapiesz się na negatywnym myśleniu o sobie, to się zatrzymaj i zapytaj, czy powiedziałbym to swojemu najlepszemu przyjacielowi? Jeśli nie, to może czas zmienić ton naszej wewnętrznej rozmowy. Ja dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw suba, a ja się żegnam. No i do następnego.